Dzień dobry Państwu. Gościem drugiej części rozmowy przy oknie jest Małgorzata Besz-Janicka, Opolski Komitet Obrony Demokracji. Witam Panią ponownie.
Witam serdecznie.
Wczoraj mówiliśmy o społeczeństwie obywatelskim. Pytałem Panią, czy my, Polacy, tworzymy takie społeczeństwo. Powiedziała Pani, że droga do takiego pełnego społeczeństwa obywatelskiego jest w Polsce jeszcze długa. No i chcę zapytać, czy jest tu pole do działania, zapewne jest, instytucji, organizacji, które będą nas edukować i czy jest w ogóle sens edukować. Nawiązuję tutaj do Fundacji Polsko Potrafisz, fundacji związanej z Pawłem Kukizem, która dostała cztery miliony trzysta tysięcy złotych właśnie na edukację społeczeństwa. Można by sądzić, że kierunek jest dobry, bo i w wyborach powszechnych z tą frekwencją w Polsce nie jest najlepiej i w referendach lokalnych, o czym dowodzi Bielsko-Biała, też jest kiepsko, więc jest pole do działania. Jest powód do radości, czy nie?
W czyich rękach znajdują się te pieniądze w tym momencie?
No fundacja.
I właśnie, i w jakiej Pawła Kukiza, który jako, poszedł do Sejmu jako antysystemowiec i przedstawiciel właśnie tego społeczeństwa, natomiast przez ostatnie lata y, wspiera i głosuje w tej całej maszynce pisowskiej do głosowania, która nie ma nic wspólnego ze społeczeństwem obywatelskim ani z demokracją, i głosuje ustawy, które nam rozmaite prawa odbierają, które mm, zwiększają kryzys praworządności i tak dalej.
No tak. Mhm.
Więc y, można to uznać za mało, jest, jest bardzo, bardzo mało wiarygodny pan Paweł Kukiz w tej...
Rozumiem. Ale być może premier Morawiecki pamiętał Pawła Kukiza z tych czasów, kiedy on był antysystemowcem i mówi, masz tu chłopie trochę milionów.
Więc y, myślę, że na takie rzeczy nie warto dawać milionów politykom.
Mhm.
Poli- polityk politykowi, który go wspiera, daje cztery miliony <laughs> na rozwój społeczeństwa obywatelskiego, pusty śmiech, bo politycy nie są zainteresowani. Ci politycy, których obecnie mamy i ten system partyjny, który obecnie jest, czyli rodzaj partii wodzowskich nastawionych na władzę, komunikujących się, szczególnie partię, mam na myśli tutaj partię rządzącą, za pomocą środków manipulacji społecznej, propagandy i po prostu fałszowania rzeczywistości. Czy ci politycy, a do nich niestety zaliczam zarówno pana premiera Morawieckiego, jak i Pawła Kukiza, czy ci politycy będą chcieli tę władzę oddać i zmienić coś, aby oddać społeczeństwu swoją władzę, którą już posiadają?
No dobra, ale pieniędzy Paweł Kukiz najprawdopodobniej nie odda, choć są takie głosy, żeby oddał.
No, <laughs> myślę, że nie.
No to co by pani poradziła, siedząc w tej demokracji, w tym komitecie wiele lat?
To znaczy ja mam, ja, ja mam, jeżeli by Paweł Kukiz chciał wrócić do swojego, do swojego y, imidżu antysystemowca, no to proponowałabym, żeby oddolnie zmienić partie polityczne, ponieważ <laughs> na przykład zapisać się do kodu, który nie jest partią polityczną, tylko właśnie jest emanacją tego społeczeństwa obywatelskiego.
Zapisać się do kodu na przykład.
I właśnie co bym mu zaproponowała? My musimy zmusić polityków, żeby przekształcili swoje partie, albo żeby te partie działające w sposób kompletnie oderwany od społeczeństwa, w sposób, który reprezentuje tylko, w którym reprezentują tylko klasę polityczną, swoje interesy, gdzie powstaje jakby taki partyjny klientelizm i oligarchia, oligarchowie partyjni się tworzą, warstwa oligarchów, szczególnie te, w te ostatnie osiem lat. Oni, my musimy ich zmusić, żeby to się zmieniło, czyli żeby partie reprezentowały nas, wyrażały nasze interesy i żeby w związku z tym ta władza zupełnie inaczej wyglądała. Żeby...
Ale proszę pani, kiedy słyszę jednego, drugiego lidera partii z prawa, z lewa, ze środka, to on podejmując decyzję, podejmuje ją w imieniu dobra Polski, dobra Polaków. Czyli co, to są nieszczere zapewnienia?
No niestety w większości są nieszczere, jeśli chodzi o obecną.
No to nie ma się co dziwić, że nie mamy zaufania.
My nie mamy zaufania i to jest właśnie też jedna z cech y, polskiego społeczeństwa, że partie się cieszą bardzo, bardzo niskim zaufaniem społecznym. Około siedem, siedemnaście procent społeczeństwa y, wyraża zaufanie do partii politycznych, co jest no, y, około sześćdziesiąt kilka procent absolutnie nie ufa partiom politycznym.
Mhm. Mhm.
trzydzieści pięć procent Polaków mówi, że, że nie jest reprezentowanych przez żadną partię polityczną z obecnie istniejących. I to są badania z, chyba z dwa tysiące czternastego i siedemnastego roku, a, a w tym czasie się nie poprawiło.
To co będzie w jesiennych wyborach, skoro nie mamy zaufania do partii?
Musi tutaj się pojawić społeczeństwo obywatelskie i poczuć swoją sprawczość, poczuć, że chce, że chce tę rzeczywistość zmienić i że każdy głos jest ważny. Że ta cała część społeczeństwa, to jest około no, połowy społeczeństwa uprawnionych, prawda, do tego głosowania nie chodzi, czy powiedzmy, jak ta polaryzacja się zwiększa, to, to większa jest ta frekwencja, ale mimo wszystko jest to około sześćdziesiąt procent maksymalnie.
Mhm.
Ta część musi poczuć, że jakiś obywatelski obowiązek ten minimalny jest, ale to jest jeszcze mało, bo pójście raz na cztery lata do wyborów to jest za mało. Właśnie przez to, że tylko chodziliśmy do wyborów przez trzydzieści parę lat, partie się w taki, w taki sposób zdemoralizowały, klasa polityczna się w jakimś sensie y, oderwała od społeczeństwa, przestała je reprezentować. I co panu Kukizowi zaproponujmy? Y, zaproponujmy mu tworzenie takich jakby paneli. Tutaj mam paneli obywatelskich, obywatelskich narad, które, w których obywatele wybrani losowo y, debatują nad jakimiś ważnymi zagadnieniami. Tutaj mieliśmy ostatnio właśnie naradę o kosztach energii. To był taki właśnie panel obywatelski zorganizowany według wzorców właśnie tej partycypacji, demokracji partycypacyjnej. Czyli wybieramy losowo na przykład sto osób w każdym województwie.
I one, tak, i, dysk- i dyskutujemy na temat y, na przykład demokratyzacji partii politycznych.
I dyskutujemy.
Tylko że obywatele niewyedukowani nie podejmą mądrych decyzji. Dlatego taki panel obywatelski składa się jakby z części eksperckiej, w której eksperci edu- edukują w sposób taki czynny tę Polskę w pigułce.
Rozumiem. Ale powiem szczerze, że nie mam przekonania do takich paneli, dlatego że będzie zażarta dyskusja, będą się kłócili, dyskusja się skończy, ukażą się materiały naukowe i na tym koniec.
A to, a to się myli pan, panie redaktorze.
No dobrze, ale po tym panelu, na którym pani była, jest jakiś efekt? Staniała energia?
Po tym panelu jest bardzo
Kolorowe obrazki widzę, bardzo ładne, na znakomitym papierze.
świetne, bardzo ładne obrazki, piękny i myślę, że bardzo projekt wart naśladowania. Tutaj mamy na przykład te sto dziewięćdziesiąt sześć osób, które w tym panelu uczestniczyły. Polska w pigułce wybrana losowo, reprezentująca wszystkie grupy wiekowe, zawodowe, wykształ- odnośnie wykształcenia, miejsca zamieszkania i tak dalej. I co uzyskaliśmy? Uzyskaliśmy na temat ważny kosztów energii, ubóstwa energetycznego kilka bardzo sensownych rekomendacji dla rządzących.
Okej. I rządzący to powinni, rozumiem, wziąć pod uwagę.
Rządzący to powinni wziąć pod uwagę. Nie wezmą, bo nie, ma, nie mieliśmy czterech milionów, tak, pa, pana Kukiza, więc użyjmy tych czterech milionów.
No tak, to mo- mo- można by dużo na temat tych rozdawania pieniędzy, ale wrócimy jeszcze do meritum sprawy. Skoro mówimy o edukacji społeczeństwa, to czy władza również powinna się edukować?
Władza powinna, władza powinna, władza jest wyedukowana. W takim sensie, że władza dobrze wie, co jest dla niej dobre.
Rozumiem.
Władza powinna czuć presję. Politycy powinni czuć presję i y, powinni w związku z tym wpuścić do polityki osoby, których się nie wpuszcza, czyli osoby zainteresowane dobrem wspólnym, za, y, mądrymi politykami, myśleniem, a nie oszołomów, broń Boże, oczywiście.
Aha. Ale nie oszołomów, broń Boże.
Czyli to cały czas, o czym mówię, narady obywatelskie w całej Polsce, po czym jedna, w każdym tym są wybrane inne próbki tej Polski w pigułce, która najpierw się uczy rozmawiać ze sobą. Muszę powiedzieć, że w, tej, w tym panelu, w którym brałam udział jako panelistka również, y, ludzie z różnych, zwolennicy PiSu, Konfederacji, Platformy Obywatelskiej, Lewicy, młodzi, starzy, niektórzy z małych miejscowości ze wschodu Polski, inni z zachodu, inni mniej lub bardziej wyedukowani. Poprzez odpowiednią moderację tego, poprzez odpowiednią pracę ekspertów, ludzi, którzy się znają na demokracji partycypacyjnej, którzy wiedzą, w jaki sposób organizować takie panele, ci ludzie wyszli poza swoje indywidualne interesy.
Mhm. No może jest to jakaś przyszłość, choć jak mówię, nie jestem do końca przekonany. Na koniec naszego spotkania chcę panią zapytać, czy udział w marszu czwartego czerwca, do którego to marszu nawołuje Donald Tusk, to będzie przejaw postawy obywatelskiej, czy raczej zostaną potraktowani ci biorący za anarchistów, wywrotowców?
W żadnym wypadku. W sytuacji, w której społeczeństwo nie ma głosu, jest mu ten głos odbierany, nie słucha się go, pozostają nam jakby pozaparlamentarne metody, czyli właśnie taki obywatelski protest, organizowanie zgromadzeń, petycji, zbierania podpisów, rozmaitych, rozmaitych, a nawet nieposłuszeństwa obywatelskiego. To jest właśnie przejaw społeczeństwa obywatelskiego w państwie, które tej demokracji nie szanuje.
Mhm. Czyli co, zachęcałaby pani raczej do udziału, tak?
Jak najbardziej. To jest data, czwartego czerwca, ważna data, w której pokonaliśmy dyktaturę, ustrój komunistyczny i przeszliśmy do demokracji.
Tak.
To jest bardzo ważna data dla opozycji prodemokratycznej, mniej ważna data, a wręcz znienawidzona data dla ludzi, którzy się mienią właśnie tymi ludźmi, przeciwnikami komunizmu, <laughs> a obecnie rządzą i wprowadzają jakby ten komunizm do nas na powrót.
Mhm.
Datę, dat, datę rzucił polityk Donald Tusk, ale to jest kwestia podania wspólnej daty, dlatego że ta energia oddolna w społeczeństwie jest. O, społeczeństwo chce protestować. Y, oczywiście protest, y, do którego namawia polityk, jeden z bardzo takich prominentnych polityków w jakimś sensie, y, jednak będący w tej chwili w opozycji, będący człowiekiem w jakimś sensie prześladowanym przez obecny reżim, można tak powiedzieć.
Tak. Mhm.
To nie jest ważne, kto podał tą datę.
No jest ważne, bo już słyszę, toczy się dyskusja, bo pytają, czy inni liderzy opozycyjni wezmą udział w tej manifestacji, czy nie.
To jest właśnie przejaw, tak, to jest właśnie przejaw demoralizacji klasy politycznej i oderwania się polityków od rzeczywistości, od rzeczywistych interesów.
I już jest gra, gierki.
Interesem społeczeństwa, nas, Polek i Polaków, jest, żeby powróciła demokracja. I nie obchodzą nas, nie są w tym momencie wyższym dobrem, jest powrót demokratycznego państwa prawa, praworządności, powrót respektowania praw, które mamy zawarte w tej konstytucji, którą się po prostu nieustannie łamie.
Mhm.
To jest najważniejsze. Nam, dla nas nie jest ważne, dla nas społeczeństwa, czy wejdzie trochę więcej posłów jednej, drugiej czy trzeciej partii, czy pan taki czy owaki w partii uzyska jakąkolwiek posadę. Politycy tego nie czują, zwłaszcza w tych mniejszych partiach. Może czuje to Donald Tusk, bo patrzy trochę z perspektywy zachodnich demokracji, bo dużo był tam i, i po prostu przesiąkł w tym.
Mhm. No więc zobaczymy, zobaczymy, jak to się rozwinie.
Więc to prawda, że demonstracja jakby obywatelska, którą ogłasza polityk, to trochę jest to sprzeczność, ale ja bym się nie przywiązała, ja bym powiedziała, że nieważne, kto powiedział tą datę. Donald Tusk skorzystał z największych zasięgów, największego medialnego jakby wpływu, możliwości powiedzenia tej daty i promocji tej daty.
Mhm. No zobaczymy, jaka będzie frekwencja, jak zachowają się liderzy partii opozycyjnych, bo na razie to każdy gra na własne konto i no właśnie.
Tak. Ale my jako społeczeństwo nie możemy na to patrzeć, jak się liderzy zachowają. To my musimy wziąć sprawy w swoje ręce i to my się musimy tam stawić.
O, i tym taką konkluzją zakończmy naszą rozmowę. Przypomnę, że gościem rozmowy przy oknie była Małgorzata Besz-Janicka, Opolski Komitet Obrony Demokracji.
Aha.
Bardzo dziękuję. Do zobaczenia i usłyszenia za tydzień.